Powiem, powiem wam panowie tak, jak mnie znowu wy...
Czekaj chwilę. Poczekaj chwilę.
idę skoczyć z mostu.
No i chuj, jednego mniej.
Dobra. Dobra, chłopaki.
Przynajmniej flexa pogramy.
Dobra.
Jakiś plus. Ja pierdolę. Ej, ale, ale to jedziemy.
No nie, no nie zaczynaj, debil.
No zaczynaj, debilu.
Czytaj, mi się nie chce czekać.
Ale będzie, ale będzie piątka, będzie piątka, będzie
Ale chuj, chodzi chłop jakiś debil jak przyjdzie.
No k***a, daj mu odpalić tą grę, p***. No.
Dobra, ale po chuj piątka flexa.
Bo będę miał supporta, będę miał supporta, który ma włączony monitor.
Ale królik.
Znaczy komputer.
Ej, co jest dzisiaj na X-Comie w Black Weeku? O?
Twój stary, w końcu możesz sobie go kupić po tylu latach.
Twojego starego porwali na Black Weeka.
Nie, stary właśnie mi, wiecie, ten wierci coś takiego.
Stary ci właśnie napisał, że on wraca już z tym mlekiem, bo usłyszał, że wygrałeś dwa tysiące złotych w kumulacji Kinder.
<laughs> Tak.
Wszyscy pikujemy Yumi.
Wszyscy pikujemy koty jakieś, dawajcie.
Ja są na i.
Da, jaki kot, k***a, Yasuo.
Nie, nie kot.
<laughs> Co za tym?
Był tam, podobał mi się.
I dawajcie wszyscy smajta i będziemy mieli zajebiste smoki.
Nie.
Ej, dawaj smajta, dawaj smajta, ej, nie macie psychy, nie?
Tak.
Nie macie psychy.
No go, go wszyscy smajta.
Ja zagram.
Dobra, k***a.
No go, no ale proszę, zostawcie, proszę.
No tak, ja zostawiam.
Ja też zostawiam.
No to zostawcie. Ale słodki Rengar.
Dobra.
O.
No i co ja mam kupić te? <laughs> Czekaj.
Ej, z shieldem się gra? Tym pan... No, tym psem?
No, shielda możesz tam wziąć.
Dobra, biorę soczewkę.
Chodźcie na topa, chodźcie na topa! Co wy gdzie idziecie?
Biorę soczewkę i idziemy na to. No już. Buty mogłem kupić.
Dobra, rura, panowie. <laughs>
<laughs> Rura, chyba rura.
Ej, w sumie ja mogę wziąć E i będzie też jak flash.
Dobra, czekaj.
Oj tak.
W sumie.
Tu, tu, tu. No ty debilu. No.
No i widzi.
Pierdalać.
Smite'em.
Ten co go ku... tym Rengarem w dupsko.
Ale słyszący <laughs> nie mogę.
Ej, s***amy stąd.
Idę cię wyleczyć, idę cię wyleczyć. Ej, ty sam tu nie wyjdziesz.
Ej, bo nami tu ma plecy!
Pomocy, pomocy!
Nie mamy jak ci pomóc.
Zabijecie. Fleszujcie, fleszujcie.
Nie! Bo jesteś głupi.
Fleszuj, Renekton.
Zabijam, zabijam, zabijam.
Ja fleszuję!
Fleszuj. Dobrze.
Dobra.
Mamy ich, mamy ich!
Chłopaki, dlaczego Kindred ma dwa kile?
Jebana, ja nie wiem. Do adopcji jesteś, naprawdę. Stary cię nie kocha. Ci pierdoli.
Nie, wkurwia mnie ta gra, no.
Czemu ja tak mało biję czasami?
Coś główne.
Nie ma. No o!
Nie wziąłem kanona, weź! <laughs> Dobra, smajtujcie to, smajtuj!
Tak.
Smajtujcie! O
Ja mam jeszcze smajta jak coś.
Tak.
Lecę, lecę. Jeszcze ja mam smajta, pamiętajcie.
Double smite.
Ami!
Dobrze!
Dobrze,
Tak.
Gońcie, gońcie, gońcie. Nie mam erki, ale lecę. Lecę po ciebie.
Rengore, zabijemy go, zabijemy go, ja mam smajta.
Ja też mam smajta. Kłopoty.
A, smajci!
<clears throat>
Dobra, wszyscy idziemy. Fokusujmy tego Aatroxa, nie, ten Tom Kindred trzeba zabić.
No a Troxa to ja jestem w stanie solo się z nim, ale to i tak trwa.
Ja mogę zatarować.
Dobra, Nasus go zabije.
Dobra, ja go zabijam. Ja jestem Giga Cox.
Ej, dobra, wszyscy smajtujemy po prostu w jednej sekundzie. Jakby robimy szybko i uciekamy.
Ła!
Umieram.
Uderzcie to, uderzcie to. I o dobra, uciekamy teraz.
No, wyciągam smoka, wyciągam smoka.
Dobra, Max jest to z
Umieram, umieram.
Przykro mi Bugzika, nie mam cię jak wyleczyć nawet.
Tracicie, tracicie tego smajta jednego.
Dawajcie, dawajcie!
Podejdź, Bugzika.
No, idę, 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 idę.
Jesteś mainem tego! Kocham cię, Renekton, mógłbym się dziurę. Jesteś mainem. <laughs> Czemu ty ich zabiłeś? Nie, ja, ja się z nim rozprawię, zostawcie mi go. No jest.
Dobra, mamy
Doble kill.
<laughs> Dobrze, Renekton.
Tak bo...
sankę.
Renekton, patrz, pokaz umiejętności kota, dobra. O!
No. <laughs> Pokaż te umiejętności.
Idę, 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 idę.
Idę, idę ci pomóc, idę ci pomóc.
To był pokaz umiejętności, zwabię przeciwników.
Ten, zniszczyłem mu...
Do mnie, Rengar, chodź do mnie.
Zajebisty jestem w tą grę, ale mi pomogłeś.
Chodź do mnie, Rengar.
Pomocy. Ale cwe...
Razy.
Dobra, wysadzę go.
Orianna po flashu.
Ja. Halo, on ma Grievous One, słyszy. Przyjmuję, przyjmuję.
Jestem mistrzem tej gry, chłopaki. Ja, ja mainuję Rengara od dzisiaj.
Ładna fala, ładna fala.
Ładna fala, zajebista fala.
Lalala, lala.
Zajebista.
Uspokój się.
Top dziesięć fal, numer jeden ta fala.
A!
Uuu. Umiejętności Renekton, patrz to. Mhm, ja jestem zwykłym kotem. Siup, siap, siup. Patrzcie, jak wyparuje to Senna albo Rihanna.
Czekaj, bo muszę zesmajtować kanon.
Kur...
Pała.
Ale wyparowała. Ale wyparowała.
<laughs>
Nie wierzę.
Daj mi boosta, daj mi boosta nami!
Bo trójki mają ten taki fajny pałąk jeszcze.
No.
Pałąk.
Au.
Tak, tak się to nazywa.
Dobrze ci idzie, Kog'Maw.
Ale współpraca.
Jest?
Debile.
Ale zabił, zabił. Muszę to zesmajtować, bo mam loła.
No to smajtuj. No, ej.
Smajtowałem. Daję ci heala i tego.
Rengar tam się zajmie.
O chuj.
Biegnę.
Hejterzy. Jakie głupie hejtery. Się nie da normalnie.
Kto został?
Co?
Kto został tutaj?
Nikt. Chodź tu.
Nie mów tak.
Umrzesz jeszcze kurwa od niego.
Też tak myślę właśnie.
Ej, dawaj, uciekaj, uciekaj teraz od niego, że niby ten. I teraz idzie Rengar, cały na czarno.
Gdzie wy... Jo, sorry memory. Ona nie ma erki jak coś.
Jestem.
I idziemy smajtować barona.
Ja się trzymam przez całą tą walkę jedną.
W sumie można
Chodźcie, posmajtujemy barona.
No chodź, chodź ze mną.
Rengar jest zajebisty!
<laughs>
Ej, no jak...
Jesteś mistrzem.
Jestem mistrzem!
Chodźcie, chodźcie barona.
Ba!
Idę, idę. A.
Panowie, potrzebuję moje, może małej pomocy, wiecie?
Nie dostajesz większego słowa.
Renekton.
Idę.
Ej, ty jeszcze to przeżyjesz.
No kur... trzymam się ile mogę.
Już.
Ej, czemu ty tyle żyjesz tym Renektonem? Weź umrzyj.
Bo ja się leczę ze wszystkiego.
Umrzyj, k***a.
<laughs> Umrzyj do teammate'a.
Przecież oni mają tylko jednego anty... Oni mają tylko jednego tego.
Wojeba. Juriana.
To jest, to jest.
Chłopaki, <laughs> dlaczego? Fajny ten Rengar, taki nie
Chłopca k***a przez ścianę bije.
Ale w ogóle, jak, czemu ja ją zone-shotowałem?
No k***a.
Jesteś Rengar takim debilem, przecież tobie się to nie przyda, ty nawet nie potrzebujesz many i masz prawie full builda.
Ej, nami chcesz blue buffa? Bo tutaj się respi nowy.
A weź sobie.
Dobra.
Nie chce mi się aż tak daleko iść. Zabij go.
Ej, bo...
<laughs>
Nie no, oni mnie mogą zabić, tak. Oni strasznie damage mają mega mały chyba.
Chodź, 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 chodź tu, chodź tu, zabijemy ich.
<laughs> Dobrze ci.
Ale chodź.
<laughs> Wiesz, ja...
Co jest? Czemu to jest tak chłopak?
Wiesz, ja, wiesz ile ja czasu spędziłem pod tym turetem?
O, o, ej, czemu ty jeszcze że... <laughs>
Nie wiem, to jest tak głupie. <laughs>
Nie wiem, to, to jest generalnie late, to znaczy early, early game champion.
Jordinkerku.
Dobra, patrzcie to, patrzcie na szmatę. Bo olu lecę.
<laughs> Paweł! Paweł!
Dobre to jest. Chłopaki, nie ukrywam.
Jest potężny.
Dobrze. Ale
Mi się podobało.